Ten materiał powstał dość spontanicznie i w zasadzie niezamierzenie, bo zamiast tego materiału miał się pojawić odcinek o predopsach z The Predatora. Ale z racji tego, że mam małe wątpliwości co do tego filmu oraz nie podoba mi się to, jak on ostatecznie wyszedł, postanowiłem na razie zostawić ten projekt w lodówie na jakiś czas. Może jeszcze do niego wrócimy w tym roku, zobaczymy. Także do nagrania tego materiału, który teraz oglądacie, zainspirowały mnie w zasadzie dwie rzeczy. Jedna to komentarz Zadzika mówiąca o tym, że działko plazmowe to nie Energy Flechette, a druga to komentarz, albo raczej komentarze Nowhere Kinga. Choć powiem szczerze, największym motywatorem była chęć utarcia nosa Zadzikowi. Nienawidzę tego śmiechu. Dlatego w dzisiejszym materiale zagłębimy się w temat działek plazmowych Predatorów oraz ich przeróżnych wariantów, które na przestrzeni lat powstawały czy to w filmach, komiksach czy grach. A więc bez zbędnego przedłużania, ja nazywam się Adam, a to kolejny odcinek z Uniwersum Obcego i Predatora na moim kanale. A temat dzisiejszego odcinka brzmi Plasmacaster i jego warianty. Na samym początku warto by było mniej więcej wyjaśnić, czym w zasadzie jest Plasmacaster i jak działa. A więc Plasmacaster, czy też nazywany po prostu po polsku działkiem plazmowym, jest to długodystansowa broń plazmowa, najczęściej znajdująca się na jednym z ramion, wykorzystywana przez rasę Yautja w łowach. Broń ta potrafi wystrzeliwać pociski energii plazmowej, które w zależności od naładowania się działka, po trafieniu w wybrany cel ranią go lub penetrują na wylot. Żeby do tego jednak doszło, predatorzy muszą najpierw jakoś wymierzyć w cel. Z tego powodu wykorzystuje się system automatycznego namierzania. W skrócie jest to system połączony z maską łowcy, który namierza oraz ustawia działko w kierunku celu. Oczywiście od reguły są przeważnie też wyjątki. Jednym z takich jest starszy łowca Greyback z filmu Predator dwa. Sam Greyback pomimo braku maski może operować swoim działkiem plazmowym bez większych problemów. Co może oznaczać, że system namierzania niekoniecznie musi być wbudowany w maskę, a może być na przykład przyczepiony do szyi nosiciela, w taki sam sposób jak miał to William Trigger w filmie The Predator. Aby zwiększyć swoją celność, łowcy wykorzystują system namierzania laserowego, który najczęściej wbudowany jest w maskę łowcy. Choć tutaj również mamy wyjątek w postaci Greybacka. Sam system składa się z trzech małych laserów ułożonych w kształt trójkąta. Pewnie interesuje Was to, jak predatorzy strzelają z Plasmacastera. Czy może przyciskają guzik, czy może używają swego rodzaju komend nosząc maskę, czy może używają mocy umysłu, by wystrzelić pocisk w kierunku celu? No, odpowiedź na to pytanie nie jest do końca jasna. Czasami pokazane jest wprost, że Predator strzela z broni za pomocą rękawicy, jak w grze Aliens versus Predator z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a czasami po prostu od tak strzela bez żadnego przyciskania przycisków na niej, na przykład w A V P dwa tysiące dziesięć. Niby też zakłada się, że mogą aktywować działko za pomocą wciskania żuwaczkami przycisków po wewnętrznej stronie biomaski, ale nie dokopałem się do żadnego wyjaśnienia, jak to robią. Dlatego też ta zagadka zostanie dla nas tajemnicą do końca życia, chyba że ktoś to wyjaśni. Warte wspomnienia jest też to, że w filmowym uniwersum A V P, czyli prawdopodobnie też i w filmowym uniwersum Predatora, bo niby są powiązane, Anyway, w filmowym uniwersum A V P działka plazmowe odgrywają dość ciekawą rolę, bo nie są częścią podstawowego arsenału łowieckiego młodych Yautja, a raczej częścią i swego rodzaju nagrodą po udanym rytuale przejścia. Rytuał przejścia to swego rodzaju finalny test dla młodej krwi, który ukaże, czy są godni dalszych polowań. Celem tego rytuału jest zabicie w starciu jeden na jeden osobnika z gatunku Xenomorph. Dopiero kiedy młodzi łowcy ukończą rytuał przejścia, mogą korzystać w pełni ze zdobytego działka plazmowego. I wiem, że niby jest taka zasada, że w trakcie tego rytuału predatory nie zabijają swojego pierwszego Xenomorpha za pomocą Plasmacastera, tylko za pomocą broni bliskiego dystansu, ale sam w to trochę nie wierzę, patrząc na to, że w pierwszym A V P nasi łowcy po przybyciu do piramidy od razu ruszyli do miejsca, gdzie znajdowały się plasmacastery, nie starając się najpierw zabić jakiegoś kseno. Ale dobra, trochę odszedłem od głównego tematu, więc pozwolę sobie zostawić to na na przykład dyskusję w komentarzach. Zachęcam do podzielenia się swoimi przemyśleniami. Skoro już wyjaśniłem, czym w zasadzie jest Plasmacaster, to teraz warto by było przejść do jego przeróżnych wariantów lub urządzeń działających w podobny sposób. Pierwszym i w zasadzie najbardziej ikonicznym działkiem plazmowym będzie Shoulder Cannon, czy także po prostu działko na ramieniu. I wiem, że do opisywania tej broni wykorzystuje się samą nazwę Plasmacaster, ale postanowiłem sobie w pewnym sensie oddzielić te oba pojęcia na jedno opisujące broń samą w sobie, a drugie opisujące broń oraz umiejscowienie jej. I w tym wypadku nie ma większego znaczenia, której nazwy się używa, bo obie są poprawne. Broń, która to pojawiła się w prawie każdym filmie, tak, w Prey się nie pojawiła, grze czy komiksie z Predatorem. I nie jest to raczej zaskoczenie, bo broń ta była z naszym łowcą od samego początku istnienia marki i obstawiam, że jest to jeden z najbardziej charakterystycznych sprzętów Predatora. Shoulder Cannon jest to działko plazmowe znajdujące się na jednym z ramion lub na obu ramionach naszego łowcy. Sama broń zamontowana jest na specjalnym plecaku, który to znajduje się na plecach, gdzie jest przyczepiony do zbroi Predatora. Sam plecak oprócz tego, że jest zdejmowalny, jest także źródłem energii dla Plasmacastera, czy także przenośną apteczką. Przynajmniej tak było w przypadku Jungle Huntera w pierwszym Predatorze z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Na przestrzeni kolejnych lat sam design działka plazmowego sporadycznie się zmieniał. Czy to pozbywając się plecaka oraz tworząc kompletnie inaczej wyglądającą wersję tej broni, jak w Predatorze dwa, czy tworząc bardziej masywne działo, jak w przypadku Predatorów z pierwszego A V P, czy po prostu kompletnie pozbywając się plecaka oraz widocznego źródła energii działka, jak w The Predatorze. W samych filmach działka oprócz wyglądu nie różniły się za bardzo i wciąż były tą samą śmiercionośną bronią, którą to mogliśmy zobaczyć po raz pierwszy w Predatorze z Arnoldem. W tej sekcji warto również wyróżnić Wolfa z Aliens versus. Predator Requiem, bo jako pierwszy w historii filmów używał dwóch działek naramiennych podczas swojego pobytu w Gunnison, a także jako pierwszy wykorzystał w filmach pistolet plazmowy, do którego w dalszej części odcinka dojdziemy. Mówiąc o Shoulder Cannonie, warto wspomnieć o wersji tej broni wykorzystywanej przez Super Predatory, a mianowicie przez Strikera i Berserkera w filmie Predator z dwa tysiące dziesiątego roku. Tutaj mamy do czynienia z trochę innym typem działka na ramieniu. Sama lufa działka składała się z trzech obracających się elementów, które to wytwarzają i wystrzeliwują pociski plazmy. Broń ta potrafi również wystrzeliwać w bardzo szybkim tempie kilka pocisków o różnej sile. Mogliśmy to zaobserwować w scenie walki między dwoma łowcami. Działko również wydaje się dłuższe oraz na stałe zamontowane na zbroi Predatora.
Ciekawym typem shoulder cannonu jest Blazer Cannon z gry Aliens versus. Predator Extinction z dwa tysiące trzeciego roku. W grze występuje oddzielna klasa Predatorów zatytułowana The Blazer Predators, którzy to wykorzystują specjalne działka plazmowe usytuowane na ramieniu, które to wystrzeliwują promienie ciepła w kierunku wielu przeciwników. Następnym rodzajem shoulder cannonu są działka Predator Killera. Sama zbroja oprócz dwóch olbrzymich działek na obu ramionach najprawdopodobniej posiada także sześć mniejszych plasmacasterów, po trzy na każdą stronę, które to mocno przypominają działka plazmowe wbudowane w maskę Fugitive Predatora, albo to po prostu lasery, who knows. Niestety nie mogliśmy zobaczyć, jak ten wspaniały strój sprawuje się w akcji, bo pojawił się tylko na pięć sekund na koniec The Predatora, więc nie traćmy na niego czasu i lećmy dalej. Plasma Pistol, czy także nazywany pistoletem plazmowym, jest to wersja działka plazmowego przeznaczona do trzymania w ręku. Sama broń nie posiada systemu automatycznego namierzania, przez co łowca musi sam mierzyć w kierunku wybranego celu. Wśród pistoletów plazmowych można wyróżnić dwie wersje tej broni. Zmontowany pistolet plazmowy, który to mogliśmy widzieć w filmie Aliens versus. Predator Requiem, oraz specjalnie zaprojektowaną wersję pistoletu, którą to widzieliśmy w grach A V P, A V P dwa czy Predator Hunting Grounds. Zmontowany pistolet plazmowy to w zasadzie konfiguracja dwóch działek plazmowych w jedną broń ręczną. Posiadaczem tego pistoletu był łowca o imieniu Wolf, który to został wysłany na ziemię, by wytępić plagę xenomorfów w Garrison oraz zabić hybrydę, czyli Predaliena. Oprócz innego wyglądu pistolet cechuje się większą destruktywnością pocisków, a także dłuższym czasem ładowania się energii po wystrzale. Specjalnie zaprojektowana wersja pistoletu plazmowego oprócz tego, że wygląda inaczej, wydaje się być bardziej wszechstronna. Niektóre wersje posiadają alternatywne tryby ognia umożliwiające jednocześnie wystrzelenie wielu pocisków plazmowych. Jedną z bardziej zauważalnych różnic jest także trajektoria lotu pocisku. Pistolet wystrzeliwuje je po trajektorii przypominającej łuk, co dodatkowo ogranicza zasięg broni. I nie jestem pewien, czym to jest podyktowane, że są dwa różne designy tej broni. Można z góry założyć, że wersja broni z A V P Requiem zrobiona przez Wolfa to swego rodzaju szybka, customowa wersja tego typu broni, która to no trochę się różni od tej pełnoprawnej. Skoro jesteśmy jeszcze w temacie plazma pistoletów, to warto by powiedzieć o plazmacasterze wykorzystywanym przez Nolanda w Predators. Broń Nolanda to w zasadzie zmontowany pistolet plazmowy z części technologii zabitych przez niego Predatorów. Niestety przez to, że nie została wykorzystana ani razu w filmie, nie jestem pewien, czym się różni w działaniu od pozostałych wersji tego typu broni. Załóżmy, że nie. Niby można zaliczyć go do zmontowanych wersji plazma pistoletu, ale wolałem jednak oddzielić go od pozostałych. Kolejnym typem plasmacastera jest Heavy Plasma Cannon, który to mogliśmy zobaczyć w komiksie Aliens versus. Predator Duel. Jest to broń wystrzeliwująca duże plazmowe pociski, które po trafieniu w cel tworzą ogromny wybuch, czyli w zasadzie jest to swego rodzaju wyrzutnia rakiet używana przez Predatorów. Następnym typem broni plazmowej jest Yautja Burner. Jest to w zasadzie dwuręczny plazma pistol, który to wystrzeliwuje strumień gorącej plazmy w kierunku przeciwnika. Stosowała go na przykład Machiko Noguchi podczas swojego pobytu wśród kosmicznych łowców.
Mówiąc o pistoletopodobnych broniach, warto wspomnieć o Plasma Sniper Rifle. Jest to długodystansowy karabin snajperski strzelający pociskami plazmy. Posiadaczem tej broni jest jeden z członków klanu Zagubionych z Predatora dwa, czyli Scout Predator, który to sam ją zaprojektował i zbudował. Broń ta po raz pierwszy i ostatni pojawia się razem z wersją Ultimate figurki Scouta. I to wszystko, co mogę powiedzieć o tej broni. Niestety nie znalazłem więcej informacji na jej temat. Kolejnym wariantem, w tym wypadku położenia broni plazmowej, jest działko znajdujące się na rękawicy łowcy. Do tego grona zaliczamy Energy Flechette oraz Wrist Cannon. Okej, Energy Flechette to nie jest do końca pełnoprawny Plasmacaster, a raczej jego słabsza wersja, więc w zasadzie jest to broń działająca w podobny sposób, choć zaliczana jest do wariantów Plasmacastera. Oba urządzenia znajdują się na jednej z rękawic łowcy, który to aby trafić w cel musi bez pomocy systemu namierzania bezpośrednio wycelować w niego. Przynajmniej tak jest z Energy Flechetem. Wrist Cannon używał Ultimate Predator, który to może ma system namierzania wbudowany w głowę. Kto wie. Jak mogliśmy zobaczyć w Predatorze dwa, Energy Flechette to w skrócie słabsza wersja Plasmacastera, która to wystrzeliwuje mały pocisk energii plazmowej. Owy pocisk jednak nie jest aż tak mocny jak w przypadku działka, gdyż nie przebił się przez kamizelkę kuloodporną Harrigana w trakcie walki w chłodni, co jasno wskazuje na to, że broń jest swego rodzaju bronią zapasową, by odeprzeć na chwilę atak przeciwnika. Warto tutaj jeszcze wspomnieć, że Energy Flechette pojawił się w D L C do A V P dwa zatytułowane Primal Hunt. I w tym D L C broń posiada dwa tryby, jedno- i wielostrzałowy, co sugeruje, że owa broń chyba jednak nie jest tylko zapasowa. Jeżeli chodzi o Wrist Cannon, to nie ma tu zbyt większej różnicy między nim a Shoulder Cannonem. Jest to po prostu inne położenie działka plazmowego, które w tym przypadku zamiast znajdować się na ramieniu, znajduje się na rękawicy łowcy. Tutaj jeszcze chciałbym wtrącić, że na Ksenopedii w artykule o Energy Flechette jest przytoczony panel z komiksu Alien versus. Predator War, w którym to Predator o nazwie Top Knot zabija Xenomorpha z działka na rękawicy. Na panelu pokazane jest, że energia wystrzeliwana z Energy Flechetta bez problemu przebija Xenomorpha na wylot, co trochę się gryzie z założeniem, że jest to słabszy rodzaj Plasmacastera. Nie wiem, może po prostu jest to błąd w określeniu lore, czy może jest to po prostu Wrist Cannon, a niekoniecznie Energy Flechette. Ciekawy koncept ulokowania Plasmacastera mogliśmy zobaczyć także w filmie The Predator, w którym to jedna z masek Fugitive'a miała w sobie wbudowane małe działko plazmowe, które to automatycznie aktywowało się podczas ataku i strzelało w kierunku zagrożenia. Działko w akcji mogliśmy zobaczyć w scenie, gdy Rory McKenna zbierał cukierki podczas Halloween albo w finałowej potyczce z Ultimate Predatorem w lesie. Jak widzicie, przez ponad trzydzieści lat istnienia tej marki powstała naprawdę duża ilość przeróżnych wariantów czy broni, które działają w bardzo podobny, a niekiedy identyczny sposób co Plasmacaster. To też pokazuje, jak na przestrzeni lat twórcy produkcji z Predatorem w roli głównej bawili się i starali poszerzać arsenał Predatora. I dla mnie jest to coś fajnego. Lubię, jak Predatorowi dodają nowe gadżety. Oczywiście możliwe jest też to, że niektórych broni w tym materiale nie omówiłem, z racji tego, że prawdopodobnie nie były nigdy brane pod uwagę jako rodzaj Plasmacastera, albo po prostu zajebałem się w akcji. Mam nadzieję, że taka lista broni jest mała. Jeżeli faktycznie istnieje, to na pewno do nich wrócimy w materiale o uzbrojeniu Predatorów. Tymczasem to było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji na kanale, jeżeli odcinek się spodobał.
Oraz zajrzenia na kartę społeczności, na której jestem często aktywny, czy to opisując newsy, przemyślenia na temat uniwersum, czy po prostu teasując przyszłe materiały. Ale co? Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Cześć!